Historia tego miejsca jest bardzo, bardzo ciekawa. Jest w piętnastym wieku na, w tym miejscu była kiedyś winnica, właśnie mieli ją Melsztyńscy. Wiadomo, potem e, przestano tych upraw, jak była Konfederacja Barska, po prostu upadło to, ale teraz po prostu odbudowujemy to, co rosło. Nawiązujemy też e, do szczepów, jakie tu rosły. Kiedyś jest udokumentowane, że był tu taki Gewürztraminer, więc wsadziliśmy trochę tego Gewürztraminera, żeby po prostu do tej tradycji nawiązać. Szkoda, że nie mamy win z tam pięćsetletnich starych, żeby porównać różnice, ale myślę, że to nasze też będzie dobre.
Skąd w ogóle pomysł na te winogrona?
Pomysł to nie wiem, to się rodzi chyba człowiek z tym, to jest po prostu pasja. Zawsze to było moim jakimś marzeniem, żeby mieć własną winnicę. Chodzić przy tych winogronach, to jest trochę dla, dla relaksu. Poza tym dobre winka, żeby robić takie nietypowe, różno eksperymentować, bo o to w tym wszystkim chodzi, to jest po prostu pasja.
Pochodzi pan oczywiście z powiatu limanowskiego, z naszej ziemi. Skąd w ogóle miejsce tutaj, w którym znajdujemy się?
Miejsca to powiem szczerze, szukaliśmy długo z żoną razem. Tu jest naprawdę w Dolinie Dunajca, to jest jedno z cieplejszych miejsc w Polsce, jeżeli chodzi po prostu tutaj wzdłuż pod Tarnów aż. I jest gleba odpowiednia, jest po prostu nasłonecznienie, jest idealna miejscówka. Po prostu w Słopnicach też tam trochę by było ziemi, ale tam jest zbyt wysoko, bo w naszym klimacie nie powinno się sadzić winogron powyżej trzystu metrów nad poziomem morza. Patrzysz sobie po prostu przez wziernik. W tym momencie to ma około dziewiętnaście briksów, czyli potencjalny alkohol około dziesięć i pół procent. Czyli jeszcze jest za wcześnie do zbioru. Będziemy musieli poczekać minimum dwa tygodnie. Odmian mamy tu około trzynaście w tym momencie. Część jest po prostu tak nazwijmy do zjedzenia, ale większość, około dziesięć odmian jest na, przeznaczone na wino. Są to odmiany dobrane specjalnie właśnie tutaj do, do, do tej gleby, do, do, do tego klimatu i podzieliliśmy trochę czerwieni, trochę bieli. Także e, takie ulubione, żeby po prostu to rosło i żeby dawały fajne wina. Trochę mamy vitis viniferów, trochę mamy po prostu jakichś tam mieszańcowych odmian.
One sobie same nie rosną. Co tutaj przede wszystkim trzeba przy nich robić?
To jest ciężka praca. Trzeba po prostu dbać o nie cały rok. To, to nie jest tak, że, że one same rosną. Trzeba to przycinać. E, wiadomo, czasem trzeba pryskać. E, roślina e, też nie potrafi mówić, ale daje znaki, czyli jakieś żółknięcie liści, czy znaki, to trzeba po prostu sprawdzać, mierzyć P H ziemi, różnych, nawozić to. Jest ciężka praca, także naprawdę cały rok przy tym trzeba robić.
I tak samo nawet po zbiorach. Przyjdą te zbiory, to wiadomo, jest już wtedy mega busy w, w, win-, w winiarni, żeby to przetworzyć, ale nawet po zbiorach trzeba tu roślinę przygotować też na zimę, potem w, w zimie, gdzieś lutym, styczeń, w zależności też od kli-, od pogody, trzeba to po prostu poprzycinać. Także to jest robota dwanaście miesięcy w roku praktycznie. Po prostu uciąć ładne, zdrowe.
Do samej produkcji wina, czyli powiedzmy od dnia dzisiejszego, od dzisiejszych zbiorów, co dalej się z tym dzieje i tak naprawdę do tej docelowej butelki kiedy trafi.
Tak, e, proces wina różni się między odmianami białymi a czerwonymi. Chodzi o fermentację. E, ale tak jak jeżeli dzisiaj żeśmy zbierali białe, bia-, białe, białą odmianę San Pepin i Solarisa, e, więc myślę, że fermentacja alkoholowa około dwa trzy tygodnie, potem będą następne procesy, sedymentacja, klarowanie, może matracji. Więc to wino takie pijalne już będzie powiedzmy pod koniec, e, pod, połowa października, myślę, że spokojnie będzie, ale do butelek będziemy dopiero butelkować może styczeń, luty. Niech se posiedzi w kadziach, niech się tak dobrze wysedymentuje. E, jest po drodze jest dużo jeszcze różnych procesów, fermentacja jabłkowo-mlekowa, e, nie wiem, re-, stabilizacja białkowa, no jest tego masę. Także takie dobre wino w butelce, jak przyjedziecie za rok na ot-, otwarcie, to myślę, że już będzie naprawdę dobre.
I myślę, że warto też powiedzieć o tej siatce, która tutaj jest, bo ona nie chroni tylko przed gradem.
Tak, tak, ta siatka jest bardzo potrzebna. E, bez tej siatki to można by było stracić cały plon. Ona ma chronić przed owadami, osy, szerszenie, e, wiadomo, ptaki, grad też. Także naprawdę warto te siatki posiadać. Jest ją cie-, ciężko dostać w Polsce. Ja ją musiałem sprowadzać z Anglii. E, nie wychodzi to najtaniej, ale wiem, w tamtym roku straciliśmy praktycznie calutki plon, bo w ciągu dwóch dni osy zżarły praktycznie wsz-, wszystko, co żeśmy mieli. W tym roku żeśmy już nie ryzykowali i naprawdę strzał w dziesiątkę z tymi siatkami. Tu właśnie, jest, gdzie stoimy, jesteśmy po zbiorach. Siatka jest zrzucona na ziemię, bo żeśmy to wszystko dziś zebrali. A tam niżej, jak widać, po prostu jeszcze są grona dojrzewające. Będą gotowe może za dwa tygodnie, jak będzie dobrze.
I myślę, że na sam koniec warto by było podsumować jeszcze niekończące się plony, ale co udało się zebrać, jaki jest plan na to, co albo ile litrów uda się w tym roku zrobić.
Jak będzie dobrze, to w tym, w tym roku jeszcze mamy cztery gatunki do, do zbiorów. Myślę, że z każdego zrobimy po tysiąc litrów wina, jak będzie, będzie odpowiednie.
Oficjalne otwarcie na pewno jest jakieś w planach. Czy możemy tutaj zdradzić?
Myślę, że oficjalne otwarcie będzie gdzieś w, w wakacje następnym roku. Może to zrobimy w sierpniu, także już z tego roku, z tych pierwszych zbiorów będziemy mieć własne wino. Wtedy możemy myśleć o jakimś otwarciu. Tutaj w prawej ręce mam e, wino Cabernet Cantor, to jest odmiana wina.